Archanioł Boży Gabriel, posłan do Panny Maryi. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, każdy z nas może stać się aniołem, który zwiastuje ziemi pokój, przyniesie dobrą nowinę o tym, że na świat przychodzi Zbawiciel. Tą dobrą nowiną szczególnie potrzebujemy dzielić się w tym czasie pandemii, kiedy po raz kolejny przychodzi nam przeżywać święta Bożego Narodzenia. Być może w wielu mieszkaniach, w wielu domach zostało kolejne miejsce puste przy stole, bo kogoś zabrakło, bo ktoś już zakończył czas oczekiwania, czyli czas Adwentu na spotkanie z Panem. To nie jest tak, że tylko my czekamy. To sam Bóg czeka na nas, by spotkać się z nami. Może się z nami spotkać w sakramentach i pragnie się z nami spotkać w nich. W sakramencie pokuty i pojednania, w sakramencie Komunii Świętej, Eucharystii. Każdego dnia Bóg dla nas rodzi się na nowo. I choć ten czas pandemii obciążony jest wieloma trudnościami, bo toczy się nieustannie walka o czyjeś zdrowie lub życie, bo zapomnieliśmy o sobie, przejmując się czy to tymi problemami zdrowotnymi, czy też gwarem świąt wyrażonym w zakupach, posprzątaniu mieszkania. I zapomnieliśmy w tym wszystkim, by posprzątać własne serce. A prawda, która płynie z tych świąt, to nie prawda o zakupach, o świętym Mikołaju, o elfach. Ta prawda to prawda o Bożym Narodzeniu. O tym, że Bóg staje się dla nas największym prezentem. Bóg staje się człowiekiem, jest podobny do nas we wszystkim, oprócz grzechu. Ten grzech nasz pragnie zabrać na siebie, pójść na krzyż, tam umrzeć i dla nas zmartwychwstać. Ten prezent rozciąga się na wszystkie pokolenia, również na nas żyjących w XXI wieku, dotkniętych czasem pandemii. Nie pozwólmy, by te wszystkie okoliczności życia Jakoś stłamsiły w nas tę prawdę o tym, że Bóg do mnie i do ciebie chce przyjść tak bardzo, tak osobiście, tak intymnie i chce się spotkać z każdym z nas, bez wyjątku. Wśród mędrców ze wschodu, którzy przyszli do Jezusa oddać Mu pokłon, są królowie różnych narodowości. To znak, że Bóg, który przychodzi, przychodzi do każdego człowieka. Bóg, który jest Bogiem z nami, pragnie z nami pozostać, bo obiecał: ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Wraz z wszystkimi waszymi duszpasterzami, kapłanami posługującymi na waszych parafiach, tutaj w Andrychowie i w całej naszej diecezji bielsko-żywieckiej, pragniemy wam złożyć najserdeczniejsze życzenia, by w naszych sercach, by w sercach każdego słuchacza, każdego widza, każdego, który tylko pragnie spotkać się z Panem, by to serce było otwarte, przygotowane i spotkało się z Panem rzeczywiście, z tym, który przychodzi nas odkupić i zbawić, z tym, który jest prawdziwą miłością i uczy nas, jak prawdziwie kochać. Z całego serca Wam życzymy, by te święta były spokojne, by były pełne Bożego pokoju, tego pokoju, który niesie ze sobą Boża dziecina. Jezus Chrystus jest światłością. Niech więc ta światłość, która z wysoka przychodzi do nas, tu na niskości, niech ta światłość rozpromieni nasze życie, by nie było żadnego w nim cienia. Byśmy spojrzeli Bogu prosto w oczy, tej Bożej dziecinie. Z całego serca życzymy Wam tego, co najlepsze. Byście w gronie rodzinnym ucieszyli się sobą i nie zapomnieli, że między wami jest Chrystus, bo gdzie dwóch lub trzech gromadzi się w Jego imię, tam On jest pośród nich. W końcu, moi drodzy, to nie nasze urodziny, ale urodziny Jezusa. Spotkajmy się więc razem u Niego, na Jego urodzinach. On nam przynosi siebie i to największy prezent. Myślę, że prezentem, który możemy my przynieść Jemu, jesteśmy my sami. Spotkajmy się razem w te święta Bożego Narodzenia. Szczęść Wam Boże. Oj, maluśki, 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 kiejby rękawicka, Albo lites Jakoby, Jakoby, kawałeczek smycka. Śpiewajmy i grajmy mu, dzieciątku małemu. Śpiewajmy i grajmy mu, dzieciątku małemu.